Bardzo mi miło, że jednostki podjęły temat, jeśli chodzi o młodzież. Mamy tych drużyn na terenie gminy kilkanaście, około 15. Mamy do tego powołanego uchwałą zarządu gminnego koordynatora druha Grzegorza Olechnego. On koordynuje tutaj wszystkie zespoły, jeśli chodzi o MDP i dziecięce drużyny pożarnicze. No przede wszystkim chciałbym podziękować i pochwalić nasze drużyny ze względu na to, że bardzo chętnie podejmują temat, jeśli chodzi o szkolenia pierwszej pomocy, jeśli chodzi o wszystkie sprawy związane, jeśli chodzi o patriotyczne spotkania, uroczystości gminne, kościelne, państwowe. Myślę, że nasza młodzież zasługuje na te pochwały i oby tak było dalej. Między innymi chciałem też tutaj w imieniu własnym i zarządu całego podziękować panu dyrektorowi tutaj tego obiektu, Centrum Sportu w Lisiej Górze. Jest to piękny obiekt. Pierwszy raz tutaj pan Artur nam po prostu zezwolił na zorganizowanie tych zawodów. Myślę, że wszyscy są tutaj zadowoleni, bo naprawdę piękny obiekt. Oczywiście dla wszystkich mieszkańców zawsze zapraszamy tak samo wszystkich mieszkańców do korzystania z tego. Więc tyle, co tak na wstępie chciałem powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o młodzieżowe drużyny pożarnicze, jeszcze raz wrócę do tematu. Wszyscy koordynatorzy, wszyscy opiekunowie drużyn robią to, jakby powiedzieć, wszystkie te ćwiczenia, zawody, przygotowanie w formie zabawy. Myślę, że te dzieci zasługują na to, bo od tych małych dzieci później myślę, że na pewno około te 80-90% będzie z tego strażaków, czy to Państwowej Straży Pożarnej, czy Ochotniczych Straży Pożarnych.
Dzisiaj znajdujemy się na gminnych zawodach sportowo-pożarniczych. W tych zawodach biorą udział młodzieżowe drużyny pożarnicze. Robione jest to po to, ażeby ci młodzi adepci sztuki pożarniczej zapoznali się ze sprzętem, mogli poćwiczyć, mogli zobaczyć, ile trzeba włożyć wysiłku w to, żeby osiągnąć założony cel. Również motywuje to dzieci do tego, aby po prostu fizycznie mogły się wykazać. Ruszają się, ćwiczą swoją sprawność, podnoszą swoje kwalifikacje. Zawody te również mają na celu zapoznanie młodych, młodzieżowych drużyn pożarniczych i zachęcenie, aby w przyszłości zastąpili strażaków, którzy obecnie pełnią służbę, obecnie spieszą na ratunek ludziom, ratując ich życie i mienie.